Na konferencji prasowej w Starostwie Powiatowym podpisano trójstronne porozumienie pomiędzy dyrektorem Zakładu Karnego w Tarnowie, starostą tarnowskim oraz dyrektorem szkoły w Ryglicach dotyczące utworzenia w tamtejszej szkole specjalnej klasy o profilu penitencjarnym przygotowującej młodzież do pracy w zakładzie karnym.
Cały czas chcemy poszerzać naszą ofertę edukacyjną w naszych szkołach, wychodzić naprzeciw młodzieży, ale też chcemy iść tutaj zgodnie jakby z rynkiem naszym rynkiem pracy. To, co mówił dyrektor zakładu karnego, są dwa duże zakłady karne na naszym terenie, tutaj Tarnowski i w Mościcach, i łącznie tutaj pracuje 500 strażników więziennych, więc rotacja jest tutaj duża, więc jest trochę miejsc pracy. Chcemy utworzyć klasę w naszym zespole szkół ponadgimnazjalnych w Ryglicach o profilu penitencjarnym, żeby przygotować młodzież do właśnie wchodzenia w taki zawód. Zawód jest w miarę atrakcyjny, praca jest zmianowa, na emeryturę odchodzi się w miarę wcześnie, więc widać wśród młodzieży, że ta praca jest atrakcyjna, tak jak we wszystkich służbach mundurowych. W związku z tym wychodzimy naprzeciw, tworzymy taką klasę i mam nadzieję, że ona się tutaj spotka ze sporym zainteresowaniem.
To będzie pierwsza taka klasa o profilu penitencjarnym w Polsce, co z pewnością poszerzy horyzonty i wykwalifikuje niektórych uczniów zainteresowanych pracą w służbach mundurowych.
Przede wszystkim w tej klasie młodzież będzie przede wszystkim zdobywała wiedzę teoretyczną z zakresu kryminologii, prawa karnego, z zakresu pedagogiki z elementami resocjalizacji, z zakresu podstaw samoobrony. Będą to również zajęcia praktyczne z zakresu przede wszystkim obozów szkoleniowych, wytrzymałościowych. Młodzież będzie miała możliwość również zweryfikowania tego wszystkiego również w praktyce poprzez pobyt w zakładzie penitencjarnym i zweryfikowania tego w praktyce na miejscu.
A że zakład karny posiada swój własny autobus, jest możliwość, by przewozić uczniów z Ryglic do zakładu karnego w Tarnowie, gdzie czekać będzie wyspecjalizowana kadra.
Baza dydaktyczna w zakładzie karnym istnieje, bo jeszcze do niedawna tutaj w Tarnowie przy ulicy Konarskiego funkcjonował zespół szkół przywięziennych. I więzienie dysponuje również wyspecjalizowaną kadrą, która posiada uprawnienia pedagogiczne i część tych zajęć dla młodzieży będzie oczywiście ta kadra więzienna mogła przeprowadzić. I tak jak powiedziałem, część tych zajęć takich Oczywiście możliwych do zrealizowania, będziemy się starali prowadzić na terenie zakładu karnego. Na pewno spowoduje to to, że dla młodzieży takie zajęcia będą atrakcyjne.
Jednak jest to liceum ogólnokształcące i należy pamiętać o tym, że obowiązuje także ramowy plan nauczania i oprócz ciekawych zajęć dodatkowych przyszli mundurowi będą musieli zmierzyć się z przedmiotami, z którymi borykają się na co dzień uczniowie normalnych szkół licealnych. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.